Porozmawiajmy sobie o rodzajach aplikacji w React. W React możemy budować dwa rodzaje aplikacji. Są to aplikacje single page oraz aplikacje multipage. Różnica pomiędzy nimi jest taka, że w przypadku aplikacji opartych o single page otrzymujemy tylko jeden plik H T M L. Czyli po wejściu przykładowo na twoja nazwa kropka p l widzimy tylko jedną stronę. Cała strona jest wyświetlana za pomocą Reacta. Składa się z komponentów, które mogą być nawigacją, artykułami i tak dalej. Są one renderowane przez JavaScript. Natomiast w aplikacjach typu multipage otrzymujemy wiele stron H T M L. Po przejściu na przykład na stronę twoja nazwa kropka p l slash ogłoszenia dostaniemy nową zawartość z treściami dotyczącymi ogłoszeń. W taki sposób otrzymujemy dwie różne strony. W takiej sytuacji używamy również Reacta, ale do tworzenia komponentów. Natomiast cała strona nie jest przez niego zarządzana, a komponenty nie widzą się nawzajem. Najpopularniejszym rozwiązaniem z tych dwóch jest stworzenie strony lub aplikacji opartej na single page, ponieważ nie musimy wracać do serwera i czekać, aż się strona ponownie przeładuje. Wszystko generowane jest natychmiast, co powoduje, że nasza strona staje się szybka i dynamiczna. Pozwala nam również korzystać z niektórych bibliotek, jak na przykład React Router, czyli tak zwany routing. Ale o tym jeszcze będziemy mówić.